Laudetur. Dzisiejsze przesłanie jest jasne, proste i wyraziste. Głosujmy na Trzaskowskiego. Głosujmy na Trzaskowskiego. Nie rozpraszajmy głosów, nawet w pierwszej turze, bo jednak to, żeby Trzaskowski miał wyraźną przewagę, po prostu daje pewien efekt czysto psychologiczny, który przełoży się potem na drugą turę. Proszę Państwa, niebezpieczeństwo związane z ewentualną wygraną Tadeusza Batyra wel Karola Batyra wel Tadeusza Nawrockiego, jak kto woli, jest przemożne. O tym mówił już profesor Dudek, charakteryzując Nawrockiego jako bardzo niebezpiecznego człowieka, bezwzględnego, zdeterminowanego, mającego tylko jeden cel – władza i poszerzanie własnych wpływów. Ciekawie o tym też pisze teraz Adam Michnik, który mówi tak. Kaczyński pewnych granic nie przekraczał. No nie, nie zmontował nam jednak obozów więzień, daj. Wykluczał taki jawny O N R-owski antysemityzm. Duda też. Michnik tu mówi, zachowali się przyzwoicie w stosunku do Ukrainy. Natomiast pan Nawrocki Batyr, po pierwsze, może się urwać. Prezydent ma dość duże pole do samodzielnych popisów, wbrew pozorom, z łańcucha Kaczyńskiemu. No Kaczyński nie ma tutaj już wielkiego wpływu na niego. Wtedy może być człowiekiem bardzo niebezpiecznym. Michnik tutaj sugeruje powrót do jakichś O N R-owskich występów w stylu no, antysemicko-faszystowskim. Dudek generalnie też mówi o czymś w rodzaju jakiegoś prezydenta, który w stylu bonzów, caudillo latynoamerykańskich przeprowadziłby coś w rodzaju zamachu stanu. Tyle pan Nawrocki Batyr zerwany z uwięzi. No dobrze, ale moim zdaniem wcale nie mniej porywający czy bezpieczny jest pan Nawrocki Batyr realizujący wolę Kaczyńskiego. Słuchajcie, Kaczyński ma osiemdziesiąt lat. To wszystko, co mówi, jasno wskazuje na to, że on już nie ma nic do stracenia. Jakakolwiek polityka zagraniczna i relacje zagraniczne kraju są wyłącznie funkcją polityki wewnętrznej. Przecież tak samo z grubsza robi Putin czy Netanyahu. Jest wiele głosów, które wskazują na to, że zarówno Putin, jak i Netanyahu tak naprawdę prowadzą swoje wojny, nie skończą ich. Tylko i wyłącznie z uwagi na politykę wewnętrzną. Po prostu Netanyahu pierdel grozi. Kiedy skończy się wojna, może iść do pierdla i za próbę zamachu stanu przeciwko Sądowi Najwyższemu i za zwykłe złodziejstwo. No a Putin, jeśli chodzi o skalę korupcji i kleptokracji, są to rzeczy oczywiste przy całej biedocie i hołocie mieszkającej w tych szopach i barakach. Pojedźcie w Rosję prowincjonalną. Za Uralem, no to już w ogóle, ale nawet prowincjonalną. Wojny jako element polityki wewnętrznej utrzymania władzy. Co Kaczyńskiego obchodzi Unia Europejska, NATO, stosunki? On wykorzysta to wszystko, żeby utrzymać, utwardzić swoją władzę. Osiemdziesięcioletni Kaczyński z takim Batyrem, Andrzej Stankiewicz nazywa go przedstawicielem półświadka, Batyra, nie Kaczyńskiego, może próbować przeprowadzić swój zamach stanu, o jakim z lubością mówił, że konstytucja już przestała obowiązywać. Przecież Batyr może się zgodzić na cuda w rodzaju aresztowanie rządu Tuska, rozpędzenie rządu Tuska, jakieś elementy takiego wojskowego zamachu stanu, ale uwaga, pod auspicjami prezydenta, no co ich obchodzi wtedy Unia Europejska, NATO, et cetera.
Tak, zgadzam się i z Dudkiem, i z Michnikiem. Perspektywa baterii jest śmiertelnie niebezpieczna. Wiele rzeczy już tutaj było fatalnych w polityce, ale tutaj za Andrzejem Stankiewiczem nie było jeszcze przedstawiciela półświatka, takiego autentycznego przedstawiciela półświatka w charakterze prezydenta R P. Lepszy byłby już tylko prezydent Wielki Bu czy Litar, przedstawiciel tak zwanych kibiców. Nie dopuśćmy do tego. A jeżeli ci młodzi, którzy nie mogą ruszyć zadka, czy dla których Trzaskowski jest zbyt miałki, zbyt nijaki, nie ruszą D, no to może będziecie mieli Litara czy Wielkiego Bu, ale wtedy mać, miejcie już pretensje tylko do siebie. Bo, bo na razie bardzo wiele jest w naszej mocy. Cały czas mamy szansę przywrócić instytucje demokratyczne, przywrócić normalne funkcjonowanie państwa, tak krok po kroku, bez efektownych wielkich trzęsień ziemi. No tak, ale właśnie to prawda, demokracja i demokratyczne państwo prawne rzeczywiście wydaje się miałkie i nudne w porównaniu z rewolucjami i na pewno w porównaniu z Batyrem czy Litarem takie będzie. Ale może o ten rodzaj nudy nam chodzi. Za wschodnią granicą nie nudzą się teraz, ale o, ta, o, o takie emocje chodzi chyba nie za bardzo. A więc jeszcze raz, głosujmy na Trzaskowskiego. Od razu i w pierwszej turze, a w drugiej to już bez żadnej dyskusji. Ramen.